No, mam nadzieję, że będzie działać wszystko. Zobaczymy. Dobra, dobra. Mamy trochę czasu. Witam, jedna osoba, siema. Nie wiem, czy czat jest wyłączony, czy włączony. Chyba wyłączyłem, ale dobra. Można pisać, można rozmawiać. Mało osób, więc puściłem storkę, że robię live'a, bo, bo robię przez Prima live'a. Witam, witam. Niech osoby się gromadzą, rozsyłajcie. Zaczniemy wcześniej, w kilkunastu etapach, bo wiecie, nie ma co czekać. Kurwa, coś mi do ucha wpadło, jebane gówno. O, hejka, hejka. Pie- witam pierwszego widza na czacie. Co tam za list? A Seba mi napisał podobno list. I się okaże, czy to Seba, czy to fake, czy to ktoś po prostu z widzów napisał. No zobaczymy, zobaczymy, ale na ten odczyt trochę poczekamy, bo najpierw trzeba, tutaj macie w prawym dolnym rogu cel. Jak uzbieramy dobrą sumę, no to otworzę go dzisiaj kilka razy na live'ie i będziemy analizować. Siema Sajuczen. Siema, siema. Co tam piszesz? Hejka Mati, hejka czat. Sajuczen, weź tam sosę, zemstę i nie wiem kto tam, i tego Edmunda, weź wypierdol ich z tego Discorda, bo mnie tak działają na nerwy, te padalce trzy, że no szkoda gadać. Ja nie mam takiej możliwości, żeby jako admin ich wywalać, nie wiem, czy, czy mi naprawdę daliście tego admina, czy nie, ale weź ich wywalcie, bo, bo oni psują tylko klimat na Discordzie, nie? Więc jakby można było was prosić o usunięcie tych trojga osób. No.
I roześlij tam notkę, że, że zaczynamy zbieranie darów na galę, no bo to, co uzbieramy z listu odczytu, to pójdzie na galę, ewentualnie na przygotowania do gali. Więc jak macie jakieś złotówki, dwa złote, każdy grosz do grosza, a jest kokosza, będzie dobrze. Oficjalne czytanie ma być od siedemnastej do dziewiętnastej live, więc jeszcze będziemy w tych godzinach zbierać. Chyba że, no mówię, teraz się zajebistą kwotę coś tam uda uzbierać, no to, to będziemy czytać po raz pierwszy, później będzie po raz drugi i po raz trzeci. Czy zacina wam live'a? Powiedzcie mi lepiej. Dam, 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 dam. A ja lubię klej, lubię klej. Mamy na razie dwadzieścia pięć złotych na celu. Jest ok.
Tu po przedszkole, bo tata dzwonił.
Moderator, moderator. Witam czternaście osób. Możecie pisać śmiało. Co taki cel mały? No tysiąc złotych. tysiąc złotych, tak jak było ustalane przez widzów wczoraj. Wszyscy zagłosowaliście na tysiąc złotych. No to czemu uważasz, że tysiąc to mało? I tak ja wątpię, że ten cel uzbieramy. No.
Tak, nam już więcej nie
Miałem dwie Sajuczan. Najpierw spróbuj ten uzbierać taki cel. Jak to wypali, no to przy na, najbliższej następnej okazji, bo myślę, że Seba, jeśli to Seba napisał, jeśli ja mu odpiszę, to on mi odpisze znowu, więc znowu zrobimy yy, live'a i cel, tylko wtedy na przykład cel tysiąc pięćset albo dwa tysiące. Yy, później ludzie będą pytać, czy byłeś na wielkim otwarciu. Mm.
Tysiąc... Nie no, mówię, no spokojnie, no. Kurwa, jak gorąco. Najpierw mówię, no tysiąc jak uzbierałem, to będzie, będzie dobrze. Bo ja się boję, że nad połowy nie uzbieramy. Ani minimum. Zobaczymy, no. Czekajcie. Ja tak przejdę. Idę. Czy ja wszystko wziąłem? To są. Czekaj ta. Czekaj ta, czekaj ta. Widzowie, czekaj ta. Mam wszystko, dobra. A. A, mamy wszystko? Dobra, już. Już jestem, jestem. Więc mówię, już możecie zacząć wpłacać, bo w trzy godziny to wątpię, żebyśmy uzbierali cel. No. Donaty są włączone. Kurde, nie wziąłem drugiego telefonu do czytania. Cholera. Dobra tam. To i tak pierwszy live, to tylko na rozgrzewkę. Zaraz wam pokażę ten list, że go mam przy sobie. Tylko pójdę sobie na ławeczkę gdzieś usiąść. Ale nie będę go czytał, nie będę. Bo jeszcze nic nie wpadło. <laughs> Mati, jak ty chcesz tysiąc uzbierać przy dziesięciu widzach? Spokojnie, no przecież ja wiem, że ludzie teraz pracują, tak? No. I nie mają czasu czy coś. Spokojnie, live będzie w kilku częściach. No. Mitsu, mnichu, ta Mitsu, kurwa, co ja pierdolę. Yy, mnichu, damy radę chyba. Ja, ja w widzu wierzę, że gdzieś tu na czacie jest taki dobry sponsor, który zawali zaraz jakąś z dwieście pięćdziesiąt kafla. <laughs> Nie no, żartuję. Z dwieście złotych walnie i będzie, będzie już trochę na celu. Au, tak, au. Jajka w majonezie. Albo na budowie rosła koniczyna. Masz trzydzieści lat ponad. No i co z tego? Mam, no i co, co ma wiek do tego, że, że co? Bo nie wiem. Nie wiem, o co mnichu pyta. trzynasta trzydzieści. trzynasta trzynaście. Chciałem powiedzieć trzydzieści. <laughs> Bing bong bang, bing bong bang, bang bang. No. Dawaj mnich, mnichu, dawaj tutaj dyszkę. Ja od się wrzuciłem dwadzieścia pięć złotych, więc już jest trochę na celu. To cię dyszka tutaj od Sajuczen, dyszka. Nie ma, że nie ma, bo ja wiem, że macie. A jak nie macie, to pożyczcie od mamy. A jak mama wam nie da, no to weźcie od taty. No. Czas zaczynać porządne y, zbieranie. To w końcu y, ten list też jest do was. Y, tak mi się wydaje, że tam nie tylko napisał do mnie, ale bezpośrednio do Marcina, jak i do widzów. Więc to się tyczy każdego, więc myślę, że inicjatywa będzie spoko. No, live niech se leci. I tyle no. Dyn, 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 dyn. Dzwonią dzwonki sami. Zima idzie już. Mech dołoży, mech dołoży. Wszyscy dołożycie, wszyscy. Każdy mech dobry jest. No. Laguje bardzo, mam wyłączyć, czy mam nie wyłączać przez Prima Live'a? Powinno śmigać, no ale jak jest, to nie wiem. Lekko mnie zacina, no ale robię co w mojej mocy, żeby było dobrze. Fikumiku, fikumiku. No. Będzie challenge, tylko Chrzanu znajdzie czas. Dobrze jest? No to jak dobrze jest, to dobrze. Jak Chrzanu znajdzie czas, on stówę pierdyknie w donate. No i idziemy coś jeść. No. Wiśnia tak śmierdzi, co? Że aż za oknem faluje, tak, tak, tak. No, chciałbyś, nie? Chciałbyś, Janusz. Oj, Janusz, nieładnie tak pisać. No, sam się zjebałeś, a mówisz na kogo? Niedobry z ciebie widz.
Coś masz jeszcze do powiedzenia? To mów. Witam czternaście osób, witam, witam. Mikromanta za niedługo powinien też przyjść. To będzie tutaj pilnował. O, i mamy ławeczkę, to za wam pokażę. Liścik, ale go nie otwieramy, bo to oficjalne otwarcie ma być na wieczornym live'ie. Czekaj ta, czekaj ta. Już wam pokazuję. Pokazuję wam, ludzie niedobrzy. O. Patrzcie, moi widzowie, widzowie, patrzcie. Mamy słynny list od pana S. Nieotwarty. Taki przyszedł. Takim go będziemy czytać. Tylko ta pieczątka mnie trochę tak zbija z tropu. No. Mamy list. Dałam posta na grupkę. Dzięki, Sajuczem. Ale mówię, no tej godzinie to może ciężko. Ja to tylko tak na rozgrzewkę robię, żeby ludzie wiedzieli, że nie żartuję. I od razu mówię, że to nie ja napisałem. No, ten list, bo nie mam, nie miałbym co robić, tylko pisać list, nie? Więc mi się to by nie opłacało, żeby tak trollować. Co po niektórzy. To go czytaj, a nie Jezus Maria, ile to będzie trwało. Jak już zbieramy tysiąc złotych na live'ie, to przeczytacie go sami, żeby później nie było, że ja czytać nie umiem, bo to ciężko pewnie będzie rozczytać po samym pierwszym przeczytaniu Sebastian Szwed. To już widać, że bazgroły jakieś będą, więc nie mam pewności, że to Seby pismo, bo nigdy nie widziałem jego pisma. No. Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Jezus Maria, ojej. Ty chyba żartujesz, że ktokolwiek ci wyśle hajs na ten list. No a jak? Zobaczysz, jak będą się donaty sypać.
No. Ludzie to by myśleli, że wszystko za darmo, nie? No. A tak naprawdę to jest prośba od Sebastiana, żeby donate'y zrobić. Bo ja tam mówię, kawałek przeczytałem, ale, ale to tylko kawałeczek. No. Nie no, żartuję, żartuję, nie, nie, nie czytałem nic, nie otwierałem. No. Ale nie, no myślę, że Seba w liście tak napisał, że, że żebyście mnie tam wspierali i pomogli mi się rozwijać. Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewny. Nie do ciebie gadam. Jak wyślę dwa K, to mi ten list pocztą nie otwarty. No, pewnie, jak wyślesz teraz dwójkę, to kontaktujemy się na Discordzie, podaj swój adres i ja ci ten list wysyłam. Z pieczątką, ze wszystkim, za, zabezpieczony i masz dla siebie. I rób z nim co chcesz. Nawet nie, nie będę go otwierał. Po prostu kupiłeś, to kupiłeś. No. Okay. Nie no, Sajuczan, siedź. Nie, nie, ten, jak masz moderację, jak ktoś cię wyzywa, to wiesz co robić. Więc działaj sobie na spokojnie. Yy, co na, yy, co Menel w więzieniu napisał. No! Właśnie tak. Bo mnie samego to kręci, yy, znaczy kręci. Zastanawia, co on w ogóle tam na bazgrolił. Więc wiesz. Śmiesznie będzie to czytać. I wiedząc, że to on napisał.
Jedziesz, ty już nie dostajesz. Co pan robi? Jedziesz i dostajesz. Od tamtej strony.
Kiedy ten list? List będzie pod wieczór. W godzinach yy, wieczornych, czyli od siedemnastej do dziewiętnastej będzie live. I po prostu otworzymy sobie ten live na live'ie i będziemy go wspólnie no czytać po prostu, czytać.
Więc wy tutaj sobie działajcie. Yy, działajcie, bo ja muszę pewną sprawę załatwić na mieście. Więc macie czas, żeby coś tam ustalać. Jak tam idzie policyjn... Policjantom w sprawie nękania. No, Sajuczan właśnie, bo dawno ucichła sprawa. Jak tam sprawa już się toczy? Wszystko tam ogarnięte? Mm.